Hej! Z moich obserwacji już 30-letnich widziałem wielu mężczyzn, którzy potrafili naraz spotykać się z trzema, z czterema partnerkami. Tak naprawdę żadna z nich o tym nie wiedziała, a czasem niektóre wiedziały i się również na to godziły. Kiedyś gdzieś tam w telewizji była też bardzo głośna sprawa. W ogóle to jest <laughs> nieprawdopodobny pan, jaką musiał mieć logistykę i jaką głowę. No, Skarb Państwa wiadomo, że ucierpiał na jakąś tam bardzo potężną kwotę przez niego. No, ile musiał mieć głowy, żeby coś takiego w ogóle wymyślić, to jest pierwsza rzecz, ale do czego zmierzam? Miał trzy partnerki, z którymi kobiety, nie wiem, czy jedna nie była żoną, a dwie, w każdym razie trzy, z którymi spotykał się jednocześnie, z każdym miał z nich dziecko, każda myślała, że jest jedyna, a on w tym czasie jeszcze dokonywał różnych jakichś tam oszustw na wielomilionowe wałki, o tak bym powiedział. Jaką to trzeba mieć głowę, psychikę, żeby mieć tyle różnych spraw na głowie, bo to były poważne sprawy, więc trudne sprawy, a przy tym jeszcze mieć czas dla tych wszystkich kobiet, żeby żadna nie orientowała się, że <laughs> ktoś jeszcze inny może być. Tam doszło do takiego paradoksu, że z tymi trzema się spotykał jednocześnie. Na pewno z jedną i z drugą miał dziecko. Żadna oczywiście o tym nie wiedziała i na każdą jeszcze zaciągnął kredyt, więc tam był cyrk prawdziwy na kółkach. Ale do czego zmierzam? Wielu w swoim życiu widziałem mężczyzn, którzy po prostu mieli wiele kobiet, z którymi naraz się spotykali i te kobiety bardzo często wiedziały o tym, akceptowały to i cieszyły się z tego, że <laughs> mogą uczestniczyć, że w piątek będzie ona, w poniedziałek będzie Mariolka. Oczywiście wszystkie były atrakcyjne i to im się też podobało, że jedna jest atrakcyjniejsza od drugiej. Były wykształcone, bym nie nazwał ich głupimi, tak jak niektórzy by tutaj pewnie na komentarze napisali. Były inteligentne, ale każda miała swoje życie i lubiła taką odskocznię, a on, że on był ciekawym, interesującym i fajnym człowiekiem, to odpowiadało im to i taki luźny układzik był przez wiele, wiele lat i takich mężczyzn kilku w życiu poznałem. I teraz pytanie do ciebie, no bo ty cały czas się zastanawiasz, czy masz do niej podejść.
Czy masz podejść? Wykształcony <laughs> jesteś, nie wiem, po co ci ta szkoła była potrzebna. Mięśni masz, jesteś obity jak Herkules tymi mięśniami. Nie wiem, po co ci te dalej mięśnie, po co ci w ogóle tutaj jakaś podkoszulka za 500, 1000, 2000, za 4000. Jak ty dalej nie podejdziesz do kobiety, dalej jej nie zagadasz, wiedząc, że tylu mężczyzn artystów, tylu mężczyzn, którzy potrafią, tylu mężczyzn, którzy robią, wyprawiają cuda. Oczywiście procentowo jest bardzo mało, ale są. W skali globalnej robi się potężna liczba. Jeszcze taki przykład, który pamiętam z Hiszpanii, tego nigdy nie zapomnę, wiele, wiele lat temu. <laughs> Za barem stoi sobie taki, ja mówię nawet przystojniaczek, mówię, ale non stop przychodzi jakaś kobieta, z jedną się całuje, drugą <laughs> się całuje, trzecia go obejmuje, przytula. Ja mówię, co to za zawodnik? Mówię, kto to w ogóle jest? Mówię, o co tu chodzi? Oczywiście do momentu, jak on wyszedł za baru, on miał chyba z 1,60 m, no ale ewidentnie przychodziły do niego i koleżanki, i kochanki, bo to było widać po tym, w jaki sposób się z jedną, z drugą, z trzecią, z czwartą, piątą całował. Miał 1,50 m, 1,60 m wzrostu. I teraz pytanie do ciebie, no bo jak to jest, że ty masz 1,80 m, 1,90 m wzrostu, siłownia, koledzy, <laughs> dobra podkoszulka, piękny samochód, wykształcenie, firma, a ty nie podchodzisz do kobiety. Wstydzisz się, krępujesz, jesteś nieśmiały, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem. I z tym ja wiem, chciałbym cię pozostawić. W każdym bądź razie, <laughs> gdybyś chciał to zmienić, na dole masz link do moich szkoleń akademia-dm.pl. Zapisz się już teraz. Ja jak zawsze dziś pozdrawiam Cię z przepięknego Szczecina, bo Szczecin jest przepięknym miastem. Życzę jak najwięcej cudownych randek i pamiętaj o tym, że kobiety możesz wybierać od tak. A dlaczego to możesz robić? Ponieważ jesteś mężczyzną, ponieważ jesteś facetem i jeżeli potrafisz to robić, a wszystkiego można się nauczyć, to wtedy twój dzień jest innym dniem i twoje życie jest innym życiem. Trzymaj się ciepło. Hej!